Dzisiejszy temat: niespodzianki. Niespodzianki na budowie, na działce, co nas może spotkać dziwnego, jeżeli chodzi o działkę i pozwolenie na budowę. Tak naprawdę tych elementów jest dosyć dużo, ale postaram się wymienić kilka, chyba to będzie 9 elementów, na które zwrócę uwagę. Ja tylko jakby sygnalizuję, natomiast to jest to, co jest istotne, to oczywiście zapisy dotyczące miejscowego planu czy warunków zabudowy, w których będzie to szczegółowo dla Waszej działki wskazane. Jakie mogą pojawić się niespodzianki. Z reguły akurat w naszych planach jest to tak śmiesznie pisane, że mamy główne ustalenia co do danego obszaru, a potem na końcu ustalenia szczegółowe, które oczywiście mają tam ileś punktów właśnie z miejscowego planu, gdzie są odwołania do różnych innych artykułów. I no tu niestety trzeba samemu pracę po prostu wykonać, żeby po prostu posprawdzać sobie te właśnie szczegółowe takie elemenciki, które mogą mieć bardzo duży wpływ na budowę, bo często się z tym spotykam, że moi klienci albo właśnie osoby, które do nas przychodzą na konsultacje, to mówią, a bo tutaj w tych ustaleniach szczegółowych to jest podane, że możemy się budować, możemy budynek mieszkalny z dachem spadzistym, koniec, kropka. Ale nie zwracają uwagi na to, czy tam jest jakaś linia energetyczna, czy jest gazociąg jakiś puszczony, od którego musimy zachowywać odległości, czy jest kolejka WKD czy PKP, od których musimy zachowywać odległości, więc jakby dużo niespodzianek może się nam pojawić po prostu po przeczytaniu miejscowego planu zagospodarowania terenu. Żeby uzyskać też te informacje a propos właśnie miejscowego planu i różnych niespodzianek, które są ukryte, to one są ukryte w uchwale, która się nazywa właśnie Miejscowy Plan Zagospodarowania Terenu dla danego terenu. I to, co jest istotne, to no często właśnie w internecie można wyklikać sobie warunki szczegółowe, natomiast zawsze dla każdego pozwolenia istotna jest cała uchwała miejscowego planu, więc ważne jest, aby tą całą uchwałę przeczytać i tą całą uchwałę przeanalizować pod kątem tego, czy coś możemy, czy nie, czy coś tam może nas jeszcze spotkać dziwnego, czy nie. I dotyczy to zarówno tekstu miejscowego planu, jak i rysunku miejscowego planu. Także bardzo jest ważne, żeby te, jakby dużo z tych niespodzianek jest wpisanych w ten miejscowy plan, dużo tych niespodzianek, które dla niektórych osób właśnie są niespodziankami, to już jest wpisanych wcześniej w miejscowy plan, więc jeżeli stoimy przed zakupem działki, to analizujemy cały miejscowy plan, natomiast nie tylko skraweczki.
A czy ja mam do tego dostęp z poziomu bycia właścicielem działki, czy mogę na przykład rozglądając się za okolicą na kupno wystąpić do gminy o wgląd do takiego opisu?
Wypis miejscowego planu może wziąć każdy, nie trzeba być koniecznie właścicielem działki, żeby wziąć wypis i wyrys z miejscowego planu zagospodarowania terenu.
Okay.
Natomiast ważne jest to, żeby to przeanalizować. Te plany są dostępne w bardzo teraz wielu gminach już są dostępne w internecie, więc można te plany ściągnąć z internetu. Natomiast to, co jeszcze polecam, zaraz o tych wszystkich niespodziankach jeszcze powiem, które się mogą pojawić, ale to, co jeszcze polecam, to dzwonienie do gminy i upewnienie się, czy gmina nie jest czasem w trakcie zmiany miejscowego planu. To jest dosyć ważne, bo miałam dosłownie miesiąc temu taki przypadek, kiedy ludzie kupili działkę, gdzie w miejscowym planie były wszystkie zapisy były bardzo prawidłowe, zostało to sprawdzone przez prawnika, przeanalizował to również agent nieruchomości, zrobili sobie badania gruntowe, no wszystko cudownie. Po czym okazało się, że to oni robili zakup w maju, po czym w czerwcu wszedł w życie, został uchwalony nowy plan zagospodarowania dla tego terenu i okazało się, że praktycznie cała ich działka pokryta jest stanowiskiem archeologicznym. No niestety, było zdziwienie ich bardzo duże i oczywiście tutaj szukali winnych, no ale trudno jest znaleźć winnych, bo na czas kupowania działki wszystko zostało sprawdzone i było prawidłowo sprawdzone. Tak? Tylko nikt jakby nie pofatygował się i nie zadzwonił do urzędu gminy, nie zapytał, czy jest gmina w trakcie zmiany miejscowego planu. Możemy podejrzewać, że plany są zmieniane, jeżeli to są dosyć stare plany, takie typu 20-letnie, 15-letnie, to wtedy możemy podejrzewać, że te plany wkrótce zostaną zmienione i ja zwykle po prostu dzwonię do gminy, bo można też te informacje próbować znaleźć na stronach internetowych gminy, bo gmina przystąpienie do planu zawsze pokazuje, natomiast jest to czasami trudne i nie zawsze to jest takie intuicyjne, żeby te informacje znaleźć, także najprościej jest po prostu zadzwonić do gminy, dopytać się, czy ten plan na daną działkę będzie zmieniany, czy jest plan zmiany tego planu miejscowego, więc wtedy będziemy wiedzieli po prostu, na jakim to jest etapie i nie będzie takiego zdziwienia, że po miesiącu od zakupu działki się okazuje, że warunki zabudowy, które są podane w tym miejscowym planie dla danego terenu, są inne niż te, które były miesiąc temu, na które podpisywaliśmy umowę.
A czy jest jakiś moment formalny, który, no nie wiem, na przykład uzyskanie pozwolenia na budowę utrzymaliśmy właśnie w czerwcu, a w lipcu się zmienia ten plan zagospodarowania. To czy my jesteśmy wtedy chronieni, czy...
Tak, jeżeli mamy prawomocne pozwolenie na budowę, czyli jest ta decyzja o pozwoleniu na budowę jest ostateczna, to tak, my jesteśmy wtedy chronieni. Natomiast do momentu, kiedy nie, czyli zostaje nam to pozwolenie według starego miejscowego planu. Natomiast jeżeli nie uzyskamy do czasu wejścia w życie nowego planu, nie uzyskamy pozwolenia na budowę, ale ważne jest, żeby prawomocnego, bo tylko prawomocne pozwolenie nas chroni, <clears throat> tylko kiedy decyzja jest ostateczna, to wtedy nas chroni, to wtedy niestety w każdym momencie, nawet jak już jesteśmy w trakcie pozwolenia na budowę, procedujemy je i w międzyczasie się zmieni ten miejscowy plan, to też nie jesteśmy chronieni, po prostu wtedy starostwo zawiesza nasze pozwolenie i każe nam dostosować projekt do nowego miejscowego planu, bo ten plan miejscowy musi być spełniony na dany dzień, czyli jak decyzja będzie wydawana, to ta decyzja musi być zgodna z aktualnym miejscowym planem. Tak? <clears throat> Czasami urzędy o tym wiedzą wcześniej i na przykład zawieszają wydawanie pozwoleń na ten obszar albo na ten okres, kiedy to pozwolenie ma się dziać, tak, czy tam ta zmiana planu ma się dziać, ale nie zawsze tak jest, dlatego <clears throat> trzeba samemu po prostu też to badać. Tak, to był taki przydługi wstęp, <laughs> a teraz, ale ważny, tak.
Ale ważny.
Wracamy do tych niespodzianek, które możemy spotkać w miejscowym planie. <clears throat> W miejscowym planie często są jakie oznaczenia na mapie, to są jakieś kreseczki, zakreślenia, kolory, linie przerywane, linie bardziej przerywane, mniej przerywane, linie ciągłe, więc jest bardzo dużo linii, które mogą się pojawić na naszej działce. I bardzo często, zawsze ta linia, która się pojawia na naszej działce, zawsze coś oznacza. Także musimy dowiedzieć się, co te linie oznaczają. I tak, jeżeli chodzi o właśnie o to, co się może u nas pojawić. Może się pojawić stanowisko archeologiczne. I stanowisko archeologiczne jest problemem, może nie problemem, ale właśnie taką niespodzianką, która może wydłużyć nam pozwolenie na budowę, po pierwsze, a potem może wydłużyć nam etap kopania fundamentów, ponieważ będzie trzeba zrobić prace wykopaliskowe. Więc w zależności też od tego właśnie, na jakim jesteśmy terenie, czy jesteśmy w obszarze urbanistycznym chronionym, czy jesteśmy w ogóle, nasza działka podchodzi pod zabytek, to w zależności od tego, na jakim jesteśmy terenie, wojewódzki konserwator wydaje wtedy informację o tym, że albo są potrzebne prace, zgoda na prace wykopaliskowe, albo jest tylko nadzór archeologa potrzebny, więc po prostu wydłuża to pozwolenie na budowę. I
Ale budowa taka może się odbyć.
może się odbyć, tylko po prostu będzie to dłużej trwało, więc na to zwracajcie uwagę. To nie jest tak, że nigdy nie można uzyskać pozwolenia na budowę na obszarze, który ma stanowisko archeologiczne. Oczywiście, że się da to zrobić i można to uzyskać, tylko właśnie trzeba mieć jakby z tyłu głowy, że będzie to troszeczkę dłużej trwało. Zarówno na poziomie pozwolenia na budowę, na tym etapie projektowym, jak i na etapie wykonawczym, ponieważ archeolog, jeżeli ma tylko nadzór, no to będzie musiał być przy pracach ziemnych i wtedy będzie zwracał uwagę na to, co koparka czy tam ręcznie wykonawcy będą kopać, lub będzie trzeba po prostu zrobić badania wykopaliskowe, no i wtedy one są dłuższe, więcej czasu na nie potrzeba, archeolog musi specjalne opracowanie z tego zrobić, więc to wydłuża po prostu oba etapy, i etap uzyskiwania pozwolenia, i etap wykonawczy. To jest ta pierwsza niespodzianka, która się może pojawić. Druga niespodzianka, którą też widać bardzo często w planach miejscowych, to jest melioracja. Oznaczona różnymi kratkami, kolorami, w różnych planach to jest różnie, ale jakoś jest zwykle oznaczona. I to też nie jest tak, że jak jest melioracja, czy jak jest teren zmeliorowany, to nie możemy się budować. Możemy, tylko również jeżeli zbadamy, że na naszej działce są jakieś sączki, zbieracze i gdzieś koliduje nam to z budynkiem, to trzeba uzyskiwać pozwolenie wodnoprawne na przebudowę tych urządzeń wodnych. I znowu uzyskiwanie takich pozwoleń na przebudowę urządzeń wodnych, no to trwa od pół roku w górę.
Wtedy to jest koszt po naszej stronie.
Tak, oczywiście. Koszt przygotowania operatu wodnoprawnego jest po stronie inwestora i trzeba uzyskać to pozwolenie wodnoprawne przed uzyskaniem pozwolenia na budowę, bo dopiero jak się uzyska pozwolenie wodnoprawne, to dopiero możemy składać dokumenty do pozwolenia na budowę i wtedy okazujemy się tym pozwoleniem, że mamy zgodę na tą przebudowę tych sączków i możemy się budować w tym miejscu, co trzeba. I to również jakby nie jest tak, że mamy zakaz zabudowy, bo zawsze jakby bardzo często mamy zapis, że tak, możemy budować budynki mieszkalne, ale teren jest zmeliorowany i to oznacza tyle, że musimy sprawdzić właśnie jak idą sączki, jak idą zbieracze, gdzie ta melioracja przechodzi. Jeżeli koliduje z domem, to wtedy plus pół roku co najmniej do pozwolenia wodnoprawnego. Takie rzeczy, które jeszcze mogą nas spotkać, to ostatnio gazociąg. Gazociąg nie był akurat na terenie naszych inwestorów, którzy do nas przyszli. Natomiast był niedalekiej odległości. Ta niedaleka odległość to była chyba 30 metrów. Natomiast ten gazociąg był na tyle duży, że linia zabudowy od tego gazociągu to było korytarz 30-metrowy, czyli po 15 metrów od
Rury.
rury, tak, po prostu od rury tej gazowej. I tak naprawdę właśnie inwestor chciał sobie gdzieś tam na tyle działki jakieś tam szopki, altanki postawić, ale przy analizie po prostu tego terenu to stwierdziliśmy, że po prostu ten koniec działki jest wyłączony zupełnie z zabudowy właśnie ze względu na tą rurę, a ta rura właśnie nie szła ani na działce właśnie tego sąsiada, ani na działce tuż za nią, tylko jeszcze na kolejnej, więc wydawać by się mogło, że nie ma to wpływu, ale niestety były podane w tekście miejscowego planu, były podane odległości, jakie trzeba zachować. W związku z tym jakby to powodowało, że na pewnym obszarze danej działki, ten gazociąg powodował, że na pewnym obszarze tej działki nie można było się budować. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli czasami miejscowe plany muszą przy dużych gazociągach, ropociągach czy dużych właśnie jakichś instalacjach nakażą po prostu uzgodnienie naszego projektu zagospodarowania terenu z daną właścicielem, zarządcą danej instalacji. No i to znowu też wydłuża nam całą procedurę, czyli tam akurat tutaj z gazociągiem musieliśmy też dostać ich zgodę na to, żeby po prostu się pobudować. To samo mieliśmy też u innych inwestorów w przypadku ropociągu. Akurat przez ich działkę, tylko przez drogę akurat przechodził ropociąg. Ropociąg dosyć duży, ale musieliśmy uzgodnić nasz projekt zagospodarowania terenu właśnie z zarządcą tego ropociągu, bo po prostu dom stał w zupełnie innej części, natomiast trzeba było przejechać nad tym ropociągiem do budowy. I dostaliśmy po prostu warunki, w jaki sposób musimy tą drogę tymczasową, tą drogę budowlaną, ten nasz dojazd budowlany, w jaki sposób musimy zrobić, wykonać, czy inwestor jak to musi zrobić, żeby można było tam się bezpiecznie przejechać i bezpiecznie budować. Więc też to nam, akurat tam były warunki zabudowy wydawane, nie było tam miejscowego planu, ale było to podane, że musimy to uzgodnić z zarządcą ropociągu i takie wymagania mieliśmy. Uzgodnienie z zarządcą ropociągu trwało 2 miesiące, także również to może być niespodzianka, która nam wydłuża po prostu cały proces.
To, co jeszcze się może pojawić, to co w naszym rejonie WKD, kolej, PKP. Bardzo często musimy zachowywać odległości od torów. To jest często podane w miejscowych planach, ale też często jest podane, że konieczność uzgodnienia projektu z WKD lub PKP w naszym rejonie. Więc tutaj też trzeba zwracać na to uwagę, bo jak jest kolej, to uzgodnienie projektu też trwa dosyć długo. W naszych przypadkach od miesiąca do 4. Więc jeżeli jesteśmy gdzieś blisko i mamy nakaz takiego uzgodnienia miejscowego projektu zagospodarowania terenu, no to musimy przygotować projekt zagospodarowania terenu, wysłać do PKP, oczekiwać na odpowiedź. Jak mamy zgodę, to tą zgodę dołączamy do projektu i tyle. Więc to znowu wydłuża nam po prostu proces uzyskiwania pozwolenia na budowę. Potem na etapie już wykonawczym właściwie nic nie musimy robić, chyba że plan wskazuje, że mamy materiały na jakieś lepsze akustycznie mieć, natomiast tak to nie wydłuża nam to etapu wykonawczego, natomiast etap ten uzyskiwania pozwolenia na budowę jak najbardziej. Powiedziałam o gazociągach, ropociągach, WKC, ale tak samo bardzo łatwo jest zobaczyć linie energetyczne. Po prostu jak mamy linie energetyczne, to od tych linii energetycznych zawsze trzeba zachować korytarz taki powietrzny, gdzie nie możemy się budować. I miałam taki przypadek, kiedy pan do mnie przyszedł i powiedział, że chce, żeby mu zalegalizować szopkę, czy taki budynek gospodarczy, który sobie postawił. No ale nie byliśmy w stanie tego zalegalizować, ponieważ pan się po prostu centralnie postawił ten budynek pod linią energetyczną, a ta linia akurat wymagała korytarza powietrznego 10-metrowego, czyli 5 metrów po prawo od linii, 5 metrów po lewo, czyli od jakby zewnętrznych linii, co oznaczało, że praktycznie mamy tam chyba 13 metrów korytarza, gdzie nie możemy się budować. Pana budynek miał 12 metrów i stał centralnie pod, więc nie daliśmy rady w żaden sposób zalegalizować takiego budynku. Także niestety pan został odesłany od nas z kwitkiem. Także linie energetyczne przy nowych budynkach, czyli na nowych działkach, też są bardzo, bardzo ważne, bo czasami się nam wydaje, że linia jest bardzo mała i musimy zachować korytarz 3-metrowy, po prawo, po lewo 3-metrowy, czyli w sumie 6, ale na przykład PGE w uzgodnieniu nam mówi, że mamy zachować nie 6-metrowy, a 10-metrowy, czyli po 5 metrów z każdej strony linii energetycznej. Więc tutaj też trzeba po prostu wiedzieć, jaka to jest linia energetyczna i jaki ten korytarz jest konieczny do zachowania. Jeżeli nie jest to podane w miejscowym planie, nie potrafimy znaleźć mocy tej, czy jakby, jaka to jest linia energetyczna dokładnie, jakiej mocy, to wtedy występujemy do PGE z wnioskiem o uzgodnienie miejscowego projektu zagospodarowania terenu i PGE nam wtedy Czy PGE, Tauron, czy tam inny operator, który jest potrzebny tutaj w naszym rejonie, jest akurat PGE, dlatego tak mówię, ale to jakikolwiek inny operator mówią nam wtedy, jaka jest konieczność zachowania odległości. I też mieliśmy takie przypadki przy uzyskiwaniu pozwolenia, kiedy PGE nam odpowiedziało i powiedzieli, oczywiście możecie zachowywać, macie te 3 metry, tak jak sobie tam wymyśliliście, wszystko fajnie, pięknie, wasz projekt zagospodarowania terenu się zgadza, ale warunek konieczny, i to było po prostu wyboldowane w piśmie, jest, aby na koszt inwestora inwestor właśnie wymienił zabezpieczenia na danym słupie, ponieważ PGE stwierdziło, że ten słup nie ma jakichś wystarczających zabezpieczeń i na koszt inwestora to przerzucił wymianę zabezpieczeń na tym słupie. Gdzie dodam, że ten słup stał też na tyle działki, w ogóle nie kolidował z domem, tylko starostwo nam kazało właśnie to uzgodnić. No i inwestor nie mógł dostać odbioru tego budynku, dopóki tych właśnie zabezpieczeń na tym słupie nie wymienił. Więc u niego to miało wpływ zarówno na etap projektowy, czyli właśnie na etap uzyskiwania pozwolenia na budowę, wyciągnęło to ten etap około o 1,5 miesiąca, a na etapie wykonawczym musiał właśnie nie mógł zrobić odbioru, póki nie wymienił tych zabezpieczeń. Dopiero jak mu wymienił te zabezpieczenia na słupie, PGE mu powiedziało, dało potwierdzenie, że są te zabezpieczenia wymienione, dopiero mógł zrobić odbiór budynku. Także to też był taki element, który bardzo wpłynął czasowo, ale też kosztowo. Te zabezpieczenia były dosyć drogie dla tego naszego inwestora. I takie rzeczy, które jeszcze są już takim, powiedzmy, troszeczkę mniejszymi, ale też mają bardzo duży wpływ na to, na nasze pozwolenie i to może być właśnie dla nas niespodzianka. Obszary chronione. Często obszary chronione w miejscowych planach są zaznaczone jako na dużym obszarze, więc jak się zoomujemy na swoją działkę, to możemy nie zauważyć tych linii kreseczek, których, czy jesteśmy w jakimś obszarze chronionym, czy nie. Wtedy właśnie bardzo ważne są te zapisy szczegółowe, ale też właśnie przeczytanie całej uchwały. I tam w uchwale o miejscowym planie będzie zapisane, czy nasza działka jest w obszarze chronionym, czy nie jest w obszarze chronionym. Więc to jest bardzo istotne, bo wtedy to wpływa oczywiście na wskaźniki powierzchni biologicznie czynnej, na to, czy możemy jakieś drzewa wycinać, czy nie, czy tam no, różne tam mogą być zapisy w sprawie właśnie ochrony danego, czy to jest ochrona krajobrazu, czy to jest ochrona pomników przyrody, no, różne rzeczy tam mogą być wpisane w miejscowym planie, więc sprawdzamy, czy jesteśmy na obszarze chronionym, czy nie. Ostatnia rzecz, która przychodzi mi do głowy, to jest droga. Bardzo ważne jest, żeby przy zakupie działki sprawdzić, jaki jest minimalna szerokość dojazdu do działki. Mamy oczywiście takie działki, które są zaszłościami, starociami, gdzie te dojazdy są typu 3 metry, 4 metry czy 4,5 metra.
W swoim już dotychczasowej działalności, kiedy uzyskiwaliśmy pozwolenie na budowę, mieliśmy już kilka przypadków takich, które były bardzo problematyczne. I przy pierwszych konsultacjach pani naczelnik Wydziału Architektury powiedziała, że nie wyda pozwolenia, bo po prostu droga nie ma prawidłowej szerokości. W miejscowym planie są podane szerokości dróg dojazdowych do działek i również wjazdu, tak? I jeżeli mamy te wjazdy na przykład w miejscowym planie są podane 5-metrowe, a my mamy 4,5 metra, może nam się okazać problem tutaj. To samo mieliśmy właśnie przy działce właśnie w Strzeniówce chyba. Mieliśmy tam drogę 4-metrową, natomiast była 4-metrowa i to była też zaszłość zaszłości, bo było to kiedyś dawne tereny ogródków działkowych, potem zostały przekształcone na mieszkaniowe. I w miejscowym planie był zapis o tym, że droga musi być 5-metrowa i nie było szans tej drogi po prostu poszerzyć, bo trzeba by było od 20 działek wcześniej po prostu brać zgodę, zezwolenie, próbować dochodzić, jakby próbować poszerzyć tę drogę. No i to było po prostu niewykonalne, to znaczy z punktu widzenia inwestorów to po prostu była rzecz niewykonalna. No i my po prostu po konsultacji z panią naczelnik, tutaj pani naczelnik uznała, że to jest oczywiście droga dojazdowa, ale ważne dla niej jest wjazd, czyli ta jakby szerokość wjazdu. I tutaj po prostu udało nam się to zrobić właśnie opisując bardzo dobrze po prostu ten projekt. Udało nam się uzyskać pozwolenie na budowę. Natomiast przy pierwszych zapisach, przy pierwszej konsultacji a propos miejscowego planu, było to, no praktycznie stwierdziliśmy, że nie możemy uzyskać pozwolenia na budowę.
Czyli można próbować negocjować jakieś przypadki szczególne.
Tak, tak. To znaczy, jeżeli są właśnie, bo jeżeli to są nowe działki wydzielone na nowych terenach, i to one na pewno są zgodne z miejscowym planem, bo tych wydzieleń nie można by było zrobić. Natomiast jeżeli są właśnie jakieś zaszłości, jakieś rzeczy, które są trochę niezgodne albo na granicy zgodności z miejscowym planem, albo nawet nie to, że niezgodne, bo oczywiście naczelnik Wydziału Architektury nie może wydać pozwolenia, jak jest coś niezgodne, ale może na granicy interpretacji, więc tutaj po prostu trzeba iść do danego naczelnika Wydziału Architektury, przedstawić sytuację i zobaczyć, jak można. Zdarzyło nam się przez ten czas, kiedy już prowadzimy właśnie biuro projektowe, zdarzyło nam się 2 razy nie uzyskać pozwolenia na budowę, ponieważ interpretacja miejscowego planu naczelnika Wydziału Architektury była inna niż nasza. Mimo tego, że pisaliśmy odwołania do wojewody, wojewoda podtrzymał te odwołania, więc Zdarza się to, natomiast jak próbujemy uzgodnić, jak mamy takie właśnie szczególne przypadki, to zwykle to próbujemy uzgodnić i często da się w jakiś sposób to pozwolenie uzyskać na takich właśnie problematycznych terenach, tak? Także tutaj tych niespodzianek jest trochę, mogą też być jeszcze inne. Ja o takich powiedziałam, które są najczęściej spotykane, także z tym Was zostawiam i jakbyście mieli jakieś pytania, to po prostu piszcie w komentarzach. Dzięki wielkie.